Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Jarosław Olech, Dotacje24. Zapraszam do wysłuchania naszego nowego webinaru, a dzisiaj tematem, no proszę Państwa, temat na miarę nawet powiem XXI wieku, mianowicie dofinansowanie na rozwój technologii kwantowych. Proszę Państwa, czym są technologie kwantowe? W dużym uproszczeniu to przede wszystkim komputery kwantowe posiadające ogromną moc obliczeniową i rozwiązujące wiele problemów jednocześnie. Są to także symulatory kwantowe będące kluczem do projektowania nowych chemikaliów, od leków po nawozy, dla przyszłej medycyny i rolnictwa, a także nowych materiałów. I proszę Państwa, to także komunikacja kwantowa pozwalająca chronić dane osobowe obywateli przesyłanych drogą cyfrową, na przykład transakcje finansowe lub dokumentację medyczną. I na końcu to także czujniki kwantowe gwarantujące największą dokładność pomiarów, na przykład w diagnostyce medycznej. Proszę Państwa, czym jest Quantum Technologies Flagship? Po pierwsze, to długoterminowa inicjatywa w zakresie badań i innowacji na dużą skalę. Po drugie, jest ona realizowana przez Unię Europejską, a ściślej mówiąc przez Komisję Europejską. I po trzecie, celem projektu jest rozwój Europy, a dokładniej umieszczenie Europy w czołówce regionów odznaczających się innowacyjnością w zakresie technologii kwantowych. I po czwarte, jest to połączenie przemysłu z nauką, czyli podstawowym zadaniem inicjatywy jest ścisłe zaangażowanie środowiska akademickiego i przemysłowego w celu przygotowania oraz wdrożenia prawdziwie europejskiego strategicznego programu badań QT. Proszę Państwa, w skład konsorcjum QFLAG wchodzi grupa bardzo doświadczonych partnerów ze środowiska akademickiego, organizacji do spraw badań i technologii, przemysłu oraz agencji finansujących. Inicjatywa Quantum Technologies Flagship wystartowała w 2018 roku i docelowo ma trwać ponad 10 lat. Dzięki perspektywie długookresowej uda się utworzyć sieć kwantową i chodzi przede wszystkim o uzyskanie ogromnej mocy obliczeniowej, zagwarantowanie prywatności danych, wysokiego bezpieczeństwa komunikacji, a także synchronizacji szeregu aplikacji dostępnych dla wszystkich w chmurze.
Proszę Państwa, Qantum Technologies Flagship to wsparcie finansowe badań i tutaj wysokość wsparcia wynosi nawet 1 miliard euro. Tak, proszę Państwa, 1 miliard euro. I budżet na 2021 rok to na razie 152 miliony euro. A jeśli chodzi o naukowców, to szacuje się, że badania będą prowadzone przez 5000 naukowców z całej Unii Europejskiej. Oczekuje się, że finansowanie projektu będzie kontynuowane w ramach nowego programu ramowego Unii Europejskiej w zakresie badań naukowych Horyzont Europa. Proszę Państwa, jeśli są Państwo zainteresowani inicjatywą Qantum Technologies Flagship lub prowadzą Państwo działalność w branży odznaczającej się innowacyjnością i potrzebują Państwo środków finansowych, skontaktujcie się z naszą firmą, doradzimy i zdobędziemy dla Państwa finansowanie. Numer telefonu 729 919 025, adres mailowy biuro@dot24.eu i strona internetowa www.dot24.eu. Dziękuję za uwagę, zachęcam do śledzenia naszych nowych webinarów. Niebawem spotkamy się ponownie.